Rosyjskie media nieustannie informują obywateli, że ich prezydent nigdy nie pozwolił sobie, aby na jego pracę padł najlżejszy cień próżności, zarozumiałości czy samozadowolenia z osiągniętych sukcesów. Telewizja federalna zawsze popiera lidera suwerennej demokracji. Wszakże w państwie, gdzie władza jest utożsamiana z jednym człowiekiem, ktoś musi pomagać przywódcy w działaniu. Lojalni urzędnicy to fundament administracji prezydenta Rosji. Milczący, ale zawsze obecni odznaczają się absolutną skutecznością w działaniu. Ci słudzy państwa to elita Rosji. Rosyjski dziennikarz przedstawia najbliższych i najbardziej zaufanych współpracowników Władimira Putina. Niedocenieni, zazwyczaj unikają ze zrozumiałych względów rozgłosu. Autor opisuje, jak pracują i współdecydują o losach kraju. Frapująca historia, opowiedziana z mało znanymi dla opinii publicznej szczegółami i wybitnym talentem narracyjnym. Bardzo ciekawa książka o dzisiejszej Rosji, równie aktualna, jak telewizyjne serwisy informacyjne.